Witam was wszystkich. Ja jestem Tarczek TV, czy jakoś tam. Dzisiaj nagramy coś takiego fajnego. O kurde. Ludzie, ratuj! Cały mój dorobek życia płonie. Nie! Z czego ja teraz zbuduję swój dom? Normalnie nie wiem, kto mi to mógł zrobić. Kto mi to mógł zrobić? Miał być normalny odcinek, a tutaj ktoś mi podpalił cały mój dorobek życia. Cały mój dorobek. To jest niemożliwe. Ale ugaście to. Pomocy! A, wszystko się pali. No cóż. Będziemy mieszkać pod mostem. Nie zdołamy już tego uratować. Chociaż ciepło. Fajne ognisko zrobił ktoś. Tylko szkoda, że moimi deskami. Miał być taki normalny odcinek, ale nie będzie, bo ktoś mi podpalił moje deski, a miałem zrobić domek. Ten film by trwał może nawet 20 minut, a będzie trwał 5, 2 minuty. O, zgasło. Na szczęście. Może moje deski się nie spalą, dobra, więc się przejdziemy tu kawałek, może coś pogadamy o czymś. Ja chyba będę teraz mieszkał pod mostem, wszystko mi zepsuli, chciałem wam jeszcze pokazać, co mi się udało uzbierać. Patrzcie, ile złomu. To mój już cały złom. Miałem kiedyś więcej, ale sprzedałem. Zobaczcie. To będzie, jutro będzie odcinek z tym, jak będziemy to sprzedawać na złom, więc żegnam i nara. A, zapomniałem. Subskrybujcie i lajkujcie. O, może nie. Znowu się moje deski pali. Jak to się nie ugasi, to gdzie ja będę mieszkał? Dobra, ja was żegnam. A jeśli dajesz łapkę w dół, ja wiem, kto daje łapkę w dół i kto odsubskrybował mój kanał, to lepiej mnie nie oglądaj, bo ja umiem rapować i nagrywać filmy, a ten ktoś, co mi odsubskrybował kanał, dał unsuba, to nie umie i niech się lepiej od mojego kanału trzyma z daleka. Więc was żegnam, albo jeszcze nie, grzejemy się przy ognisku. Dobra, żegnam was, nara.